Kiedy?
No już, już leci kamera.
Podlewam kwiatki, bo bardzo to lubię.
Aha.
Uwielbiam kwiatki.
Rozumiem, a ja myślałem, że pani jest u swojej sąsiadki w Wałbrzychu.
Nie. <laughs>
A niech pani coś powie o tym Arturze Głowackim. Kto to taki w ogóle jest? Bo ja słyszałem, że tutaj gdzieś pracuje.
Super gość. Tak, jest super gość. Wspaniały.
Dlaczego?
Nie ma takiego gościa jak on.
Ale co takiego?
I głosujcie na niego, bo startuje na prezydenta. Głosujcie, no nie będzie lepszego prezydenta jak on.
A z jakiego to powodu?
A z takiego powodu, że to jest równy gość, zna życie i jest ten. Nie jest tak, że o, tylko walczy o stołek. Nie.
Aha.
Bo ci nasi w rządzie to tylko, żeby dupkę posiedzieć na krzesełku i pieniążki brać.
Aha, a ja myślałem, że oni są uczciwi.
To z której strony? Jakby byli uczciwi, to praca by była w Polsce. Ludzie by nie wyjeżdżali za granicę.
Mhm.
I zakłady by nie likwidowali. A
A pani ma na imię Beata.
Jawol.
A podobno Beata i Agata nogą zamiata. <laughs>
A ja mam siostrę Agatę.
O, no proszę.
<laughs> No.
To by się dobrze zgadzało. Dziękuję pani. Ała! Jaki pani ma mocny uścisk. Jednak pani jest kobieta śląska.
Wini.
<laughs>
<laughs>
W barach trochę szeroka, w tyłku trochę wąska, ale ścisk ma, ale ze Śląska.
Ale ze Śląska.
I to z Wałbrzycha, którego dobrze znam i mam tam nawet rodzinę pochowaną niedaleko właśnie na Szczawienku.
<laughs> Fajnie, fajnie.
No fajnie. No to dobrze, dziękuję. Pozdrawiamy Polaków, patriotów.
Tak.